No to co? Czekaj. Chodzi! Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ostatnio skończyliśmy na montażu silnika do ciągnika. W tym odcinku kontynuacja remontu. Montujemy klawiaturę, popychacze, wtryskiwacze, tutaj kolektor dolotowy, pompę wtryskową, ustawiamy kąt wtrysku. Być może jeszcze tutaj ten króciec od termostatu, tutaj pompę założymy. No to co, pomału. Zaczynam od klawiatury. Tu sobie już wkręciłem szpilki, te tutaj kołki ustalające wbiłem. Silnik już pomalowałem ostatnio, 2 dni temu farbą, więc tu ona już sobie przeschła. Popychacze tymi kulkami na dół. A tutaj sobie przychodzą nakrętki. No, dokręcam na razie sobie tak z czuciem. Zobaczę jeszcze, jakim momentem się powinno dokręcać. 60 N. Ustawiłem na górny martwy punkt na tym najpierw cylindrze. Zobaczcie. O, widzicie? Przez otwór, gdzie jest wtryskiwacz, widać, że tłok jest w samej górze. Luz zaworowy powinien wynosić tutaj na każdym z tych zaworów 0,20 mm. Dwie dyszki. Czyli co? Bierzemy sobie tutaj pomiędzy zawór a dźwigienkę szczelinomierz i dokręcamy tą tutaj śrubę do czasu, aż napotkamy tutaj opór. O. I ten opór tak, nie może być za ciasny, nie może być zbyt luźny. Tak, żeby sobie po prostu przechodził tutaj ten szczelinomierz z lekkim oporem. Jeśli tak jest, no to zapamiętujemy sobie tutaj to ustawienie i dokręcamy kontrę. Tą tutaj nakrętkę kontrującą. I teraz jeszcze raz sobie sprawdzamy. O, i ma sobie on tutaj po prostu przechodzić. Jest luz? Jest. I jak włożymy, to nie ma luzu. Dokręcam kolektor dolotowy.
Wtryski sobie pójdą tutaj. Teraz tak. Podkładka, pokrywka, czyli tak i tak. Dokręcamy nakrętki. Tutaj świece jeszcze żarowe trzeba wkręcić. Ale teraz zajmiemy się pompą. Aha, ale żeby nie zapomnieć, to myślę, że to już jest odpowiedni moment, żeby nalać do silnika oleju. O! Jeśli ktoś zapyta, jaki olej wlewam do silnika, to wlewam taki. Podobno lepszy. Ultor 15W40. Mineralny olej do wysoko obciążonych silników diesla. Zobaczymy teraz, czy pompa pompuje olej. Pokręćmy trochę wałem. Zobaczcie, tutaj idzie olej. Pokazał nam się, więc teraz zamontujemy filtr. Taki oto filtr firmy Filtron. Takie najlepsze. Podłączę stary wskaźnik. Kupię oczywiście nowy. W sumie już go kupiłem, tylko jeszcze nie dotarł. Dobra, ale ciśnieniem się będziemy przejmować później podczas odpalania, więc teraz pompa. Udało mi się dorwać nówkę sztukę, pompę wtryskową. Zobaczcie. Made in Poland. Z takiego starszego pana na OLX-ie. No i wkładamy. Wkładamy, wkładamy, wkładamy. O.
Kuźwa mać, normalnie teraz to żem narobił. Ma ktoś magnes? Kurde, powiem wam, że <laughs> ostrożnie. <laughs> Udało się. Rany żeści, musiałem olej spuścić. Ale sobie go odlałem do beczki. No i z powrotem. Chociaż nie wiem, czy nalewać oleju, bo jak mi znowu tam coś wpadnie, to może nalejemy oleju później. Tylko żeby później znowu nie zapomnieć. Ops. Na chłopską logikę tutaj mamy 0, tutaj też jest 0, tutaj jest znak. I ten znak musi iść tutaj się pokrywać z tym, ta kreska. Zobaczcie, teraz mam nowe, odnowione filterki. Przeczyściłem, wymieniłem w środku. O, taka firma. Nowe uszczelki. O, ładnie pomalowałem czarnym szprajem. Teraz tak, przykręcamy sobie. No, a podłączam już przewody. Musiałem na nowo odczepić to kółko, żeby trochę przesunąć pompę. W taki sposób, żeby udało mi się połączyć te przewody. Nie pomyślałem o tym wcześniej, dlatego dobrze, że nie ustawiłem wtrysku, tylko na razie sobie zachęciłem tak wstępnie. Do pompy lejemy taki sam olej jak do silnika. Tutaj wchodzi 0,6 litra około. Lejek sobie dam. I taka cała jedna wchodzi. Strzykawa i pół. No tak, żeby zamontować bak, potrzebuję skrzynkę na narzędzia. Żeby skrzynkę na narzędzia, to kolumnę kierowniczą, którą już mam po regeneracji, więc teraz ją sobie zamontujemy. No, teraz od razu do środka nalewamy oleju. Ja mam taki olej, więc wykorzystam taki. Wiem, że może on jest za dobry, ale hipola już mi mało co zostało. Lejemy sobie najpierw litra.
To jeszcze pół litra. No i wystarczy. No jak ładnie. Dobra, moi drodzy, odpowietrzamy układ paliwowy. Tutaj już nalałem trochę oleju napędowego do zbiornika. Podłączyłem wężyk. No i tutaj mamy pompkę ręczną i już sobie tak pompuję jakiś czas. Czekam, aż tutaj pojawi się ropa. Pierwszy tutaj w tym miejscu. O, leci, leci. Dobra. Dobra, tutaj leci. O, leci. Więc teraz pompa wtryskowa. Tutaj tylko popuszczam troszeczkę. O. No i pompujemy dalej. Tu słychać, jak powietrze wychodzi. O, doszło. Dobra. Teraz idzie. Ładnie. Więc 0 do kreseczki. Zobaczcie, są znaki. No nie, pokrywają się. 0 jest znak. Tutaj na razie nie przykręcam. Ustawiamy wał w pozycji przed 30 stopni przed GMP. Tutaj jest taka dziurka, gdzie umieszczamy po prostu kawałek jakiegoś pręcika. I teraz pomału sobie kręcimy kołem zamachowym. I będą dwa otwory. Jest jeden. No i zobaczcie. Tam mam właśnie 30 stopni przed GMP i tutaj wyczuwam sobie, o, początek tłoczenia grzechotką. Czuć tutaj opór w tym miejscu i tutaj zaczyna drgać paliwo. Więc tak sobie trzeba zachycić nasze śruby w tym położeniu. I dokręcamy, dokręcamy, dokręcamy.
Zaznaczam sobie tutaj na kole pasowym. To jest 30 przed GMP. No i zobaczcie, obserwujcie. Tutaj mamy 30 stopni przed GMP, mam znak. I jedziemy, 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 jedziemy. Op! I w tym momencie drgnęło paliwo. Więc wtrysk, kąt wtrysku mamy ustawiony. Więc teraz nie pozostało nic innego, jak tylko zobaczyć, czy wtryskiwacze będą biły. Więc dokręcamy nakrętki. Łapy całe. Kurde. O jejku. Dokręcamy do wtrysków. Wtryski kupiłem nowe. Ustawione są ponoć fabrycznie na 165 barów. W razie czego stare będziemy regenerować, jak coś tutaj będzie nie tak. No i co? Kręćmy, zobaczmy, czy biją. Biją? Wiecie, co to jest za dźwięk? Znaczy, wiecie, co to oznacza? Biją obydwa. Pięknie. Myślę, że możemy sobie spróbować odpalić silnik. Oczywiście mam świadomość, że nie ma chłodzenia. Jeszcze nie ma płynu chłodniczego. Ale zobaczymy tylko, czy zagada. Nie będę go oczywiście trzymał długo, więcej niż pół minuty na odpalonym. Tu się nawet zdążyć nie nagrzeje. A jestem ciekawy i wy pewnie też. No, przechodzę do próby odpalenia. Akumulatory podłączone, olej w silniku jest 5 litrów, w pompie też, więc co? Więc zobaczymy. Będzie głośno, bo nie ma tłumika. Kurde. No to co? Czekaj. Chodzi! Tutaj jeszcze olejem wali, bo nie mam pokrywki. <laughs> Chodzi! Nie no, kuźwa mać, nie uwierzycie. Przyjeżdżam z roboty. Patrzę, coś kuźwa syczy. I ja pierniczę. I stąd normalnie idzie powietrze. Rozumiecie to?
Tak się zdenerwowałem po prostu, że jedyne co zrobiłem, to podniosłem tutaj, żeby to koło sobie <clears throat> było w powietrzu. Mam już dętkę, no ale teraz tutaj nic nie zrobię. Muszę wyjechać dopiero ciągnikiem, żeby ją wymienić. Na razie mam podłożony tutaj gnotek. Zamontowałem też oś przednią. Nie nagrywałem tego, no ale nie było to ciężkie. Tutaj dokręciłem nakrętki, później też jeszcze trzeba z odpowiednim momentem sprawdzić, czy jest dokręcone. A teraz ciąg dalszy tutaj składania osprzętu, czyli układ chłodzenia. Smar litowy EUT43. Tak, to sobie tu uszczelka przychodzi. Dobra, teraz tutaj uszczelka termostatu. Termostat mam nowy, słuchajcie, zobaczcie, taki. Przychodzi tutaj ten sam zawór termostatu do tego korpusu, do środka. Aha, tutaj jeszcze jest tulejka taka, dystans, który będzie dociskał zawór. To ma być chyba jakoś tak. Czekajcie. No i pięknie. Kończę już tutaj montować alternator. Biorę się za montaż nowej chłodnicy. Jest to chłodnica aluminiowa. Kupiłem ją za około 500 zł, ale myślę, że jak za taką, no powinna robić robotę. Oczywiście układ zalewam płynem chłodniczym, nigdy więcej wody. No i zobaczcie, przepraszam Was, że nie nagrywałem, ale mnie pochłonęło tak tempo prac, że po prostu poszedłem po bandzie. No i tak, układ schłodzenia mam już na gotowo skręcony. Tutaj jest termostat włożony, chłodnica zalana płynem. Zobaczcie. Więc teraz już można sobie normalnie odpalić silnik. Tutaj mam <laughs> na razie tak prowizorycznie, o, żeby był gaz, żeby nie gasło. Klucz na przeciwwadze. Pompa, tu wszystko, olej jest. Oczywiście wszędzie tutaj założyłem filtr, do którego też oczywiście nalałem nowego oleju.
No i tak, paliwo też jest w sumie w zbiorniku. Zamontowany wydech. I tutaj pulpit już. Pięknie pomalowany w takim białym kolorze. No ja to sobie później wiadomo wyczyszczę i w ogóle, ale no na razie jest tak jak jest. Wiecie co, teraz zająłbym się naprawą dętki. Muszę wymienić dętkę, czyli muszę wyjechać traktorem tutaj na ten większy plac, bo tu jest trochę za mało miejsca. I tak, muszę napompować, zdjąć z klocka, bo oczywiście chwilę przejedzie na napompowanym kole. Nie za dużo, ale chwilę przejedzie, więc napompuję powietrze, odpalimy go sobie, wyjedziemy. No i trzeba będzie jakoś wymienić dętkę. Z pomocą przyjaciela udało się, kurde, ściągnąć tą oponę. Uwierzcie mi, nie było łatwo. Teraz, korzystając z okazji, jak to już mam skręcone, obczyszczę tu trochę ten kątówką i zakleję te dziury. Niedobrze, że tu takie dziury się porobiły w miejscu spawania tej tutaj gwiazdy. Dlatego tutaj mam poksipola. To wszystko po to, żeby tutaj oczywiście nie przebiło znowu nam dętki. Bardzo ważne to jest. Dętkę udało się już założyć, ale i tak będę musiał ściągnąć, słuchajcie, koło, ponieważ muszę się jakoś dostać tutaj do zwolnic, żeby spuścić olej. Zobaczyć tutaj pod tą pokrywką, w jakim są w ogóle stanie zwolnice. Więc będę musiał ściągnąć koło, ale nie uwierzycie i nie jest to żadnym zaskoczeniem, że oczywiście nie da się odkręcić koła. Szpilki wszystkie poluzowałem. Wszyściuteńkie, zobaczcie. No ja je nawet mogę tutaj odkręcić. Nie dało się, ani tak, ani siak. Nawet przyjeżdżałem traktorem kawałek do przodu, do tyłu, hamowałem, gwałtownie ruszałem. Po prostu koło jest zespawane z piastą i nie chce się zdjąć. Psikałem tutaj WD-40, zostawiłem to na noc i stwierdziłem, że nie będę się cackał z młotkiem i ten, tylko wymyśliłem, o taki taran.
Z drewnianego tutaj kloca i będę pobijał po prostu tym taranem raz po prawo, raz po lewo, aż w końcu to koło się podda. <laughs> Widzicie? O, bo ostatnio oglądałem Władcę Pierścieni i tam kurde orkowie mieli taran na bramę, no to kurde tutaj będzie taran do ściągania koła 30. Zobaczymy, czy to pójdzie w końcu. No musi to pójść, bo inaczej co? Trzeba będzie to grzać palnikiem. Ja się boję to grzać, no bo nie wiadomo jak tam te łożysko i ten, więc biorę się za robotę. Dobra. Nie, no czekaj, no. Raz, dwa, trzy! Dobra. Raz, dwa, trzy!
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Udało się. Przyspawało się przez rdzę. Tutaj i tutaj. Gdyby, że to ściągnąłem. No, trzeba wyczyścić teraz wszystko. Dobra, wiem, że trochę chaotycznie to nagrywam, ale zobaczcie, wykręciłem wszystko, błotniki, tutaj cały tył, żeby mieć lepszy dostęp po prostu do wyczyszczenia no tej tutaj tylnej osi. Tu już są koła, są już również wstępnie wyczyszczone, pójdą oczywiście do malowania. Tutaj niezła warstwa rdzy odeszła młotem udarowym, także całe szczęście, że ściągnąłem te obciążniki, bo byłoby ciężko. Także to się ogarnie, błotniki też się pomaluje. Jeśli chodzi o zwolnicę, olej normalnie spuściłem, był w środku olej, czyli na szczęście powinny być w dobrym stanie. Nie ma tutaj żadnych takich luzów góra, dół, nic z tych rzeczy. Jest tutaj taki delikatny luz międzyzębny, ale taki właśnie luz powinien być. Po tej i po tej stronie. O, tutaj było coś kiedyś już widzę spawane, ale to w niczym tutaj nie przeszkadza. Więc, ale to co, z racji, że ten odcinek już i tak długo trwa, myślę, że czas zakończyć go właśnie w tym miejscu.
W kolejnym odcinku, no to już tak naprawdę będę pewnie lakierował elementy, składał już wszystko w całość, nalejemy jeszcze olej do zwolnic, wymienimy te uszczelki tutaj, pomaluję cały tylny most, zamontuję jeszcze uszczelkę podnośnika, pokażę wam, co tam jeszcze jest w dyfrze. No takie już będą, no, dopieszczanie już pewnie będzie w ostatnim odcinku. Także to by było na tyle. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Piszcie w komentarzach, co myślicie, na co jeszcze zwrócić uwagę przy remoncie. Jak widzicie, silnik ładnie pracuje, to już jest połowa sukcesu, teraz jeszcze tylko estetyka, kosmetyka, regulacje, później zbieżność, elektryka i 30 będzie jak nowa. No i jeszcze wiadomo, zegary, tutaj bezpieczniki, to wszystko, ale to już jest naprawdę końcowa część. No i olej jeszcze w skrzyni trzeba wymienić, olej już kupiłem. Ale to już wszystko będzie w kolejnym odcinku. Dzięki, że wytrwaliście do końca. Trzymajcie się, na razie, cześć!